Because, because this is, this is, uh, Ja się cały czas czegoś uczę.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy.
Of, uh, of, of this is of and, and, um, and, and also
Że będzie taki program modernizacji, bo jak powiesz, to już będzie musiał być. No i ja rzeczywiście powiedziałem. No i jest.
our, our, our security um, systems. Siedź w kącie, a znajdą cię.
Musisz być twardy.
For, for that, for, for that, for that. Ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę, ja się uczę w samolocie, kiedy lecę. I can, I can tell you um,
Po prostu musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz.
very, very, very. Um, Ja się cały czas czegoś uczę. W każdej sytuacji trzeba wyważyć dobra, wziąć jedno dobro, wziąć drugie dobro.
Jak to powiedział kiedyś poeta, są w ojczyźnie rachunki krzywd.